Czekaj, nie, jeszcze raz, bo mi się nie ta kamerka włączyła.
<laughs> A ja chętnie zobaczę to nagranie z nie tą kamerką, co trzeba.
Kurwa, czekaj. Nie, po prostu mi się włączyła laptopowa, mam nałożoną G ten, jak to się nazywa?
No, zewnętrzną. No nie, myślałem, że taką pokazującą nie to, co trzeba. <laughs>
Nie, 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 spokojnie, takich to nie mam.
Taką to masz, ale droższą. Na droższych stronach.
Tak, możemy jeszcze raz.
A czy ja ciągle nagrywam, bo mi się podobają takie początki ostatnio. Jaram się, wiesz?
Dobra, to ja już też włączyłem nagrywanie.
<laughs> To możesz się witać.
Tak, także... Ale... No i patrzcie, i wziął na mnie całą odpowiedzialność w życiu, normalnie. Jak to tak? 14 minut. Dobra, cześć wszystkim.
Mordy wy moje, Hunter z tej strony!
I to już hello.
Jest ze mną?
Hello.
<laughs> Ja. Głupawkę dzisiaj mam. To co, czy jesteś dzisiaj gotowy na to, żeby nauczyć się, jak się jeździ?
Tak, oczywiście.
No to fajnie. To się cieszę. 11 miejsce. Oż to kurde.
Bo znalazł Purpose nowy serwer. I się jara nim.
No bo fajne plansze są, tak właśnie jak widzisz, no nie są jakieś nie wiem gdzie jechać, tylko raczej techniczno przejedź mnie jak najlepiej.
Przejedź mi jak najlepiej, powiadasz.
<laughs> Znaczy przejedź mnie jak najlepiej i mów do mnie po niemiecku.
Kurde! Naturliś.
<laughs>
Ale to nie są dla mnie plansze, ja ci powiem, ja wolę takie pojebnięte bardziej, takie, że tam dużo od...
No bo każdy, wiesz, pod siebie, nie? Pod siebie. <laughs> Ja wiesz, ja wolę proste, bo prosty człowiek jestem. Ty lubisz...
Ej, no weź, bo pomyślą ludzie, że naprawdę jestem jakiś pierdolnięty do potęgi, ja jestem w porządku całkiem.
A nie jesteś?
Całkiem w porządku jestem, no.
<laughs> Nie no, całkiem tak. Bo Hunter tak naprawdę, wiecie, jak poza nagraniem to on... No siema, dobra, no jak chcesz, to z tobą nagram, dobra. Szybko, bo nie mam czasu i elo. Jak odpala kamerkę, to dopiero, wiecie...
No dokładnie. To dopiero cała głupawka mi się włącza.
<laughs>
Tak to jestem naprawdę. Słuchajcie, mega spokojny człowiek, naprawdę opanowany. Powiem wam tak. Tak.
1-0 dla mnie.
To się nie liczy, bo ja wbiłem później poza tym i miałem, to się nie liczy.
<laughs>
To nie pyskuj i się nie liczy.
Bo cię wyjaśnię na pyrę.
Bo cię kurwa na pyrę wyjaśnię, gościu, w tym momencie i zaraz polecisz.
<laughs> Jesteś u pani.
Słuchajcie, tak, bo mi Purpose przeszkodził. Ja ogólnie poza YouTube'em prowadzę również zajęcia relaksacyjne. Tak, bo jestem bardzo spokojnym człowiekiem, jakby nie patrzeć.
Zdjęcia relaksacyjne, inna kamerka.
Nie inna kamerka!
Zaczynam się niepokoić o ciebie, Hunterze. Jakie te zajęcia relaksacyjne?
Ludzie, on się ze mnie śmieje. Dlaczego, Purposeł, się ze mnie śmiejesz?
Ja się z ciebie śmieję?
Co ty w ogóle wiesz w ogóle?
Ej, bo ja nie mam tego.
Co ty wiesz o śmianiu? Ty stara dupa jesteś!
Ja nie mam tego.
No to co?
Też to chcę. O Jezu, poleciałem.
Wyjaśniam cię na pyrę, frajerze!
Wszystkie osoby zainteresowane, słuchajcie, bo u mnie i tak ten odcinek się pojawia później, bo Purposa w sobotę, a u mnie w niedzielę. Także jeżeli chcecie zobaczyć, co teraz się stało, to wejdźcie do mnie na kanał i tam też zobaczcie.
Znaczy przez chwilę było słychać i u mnie, co się stało, bo zapomniałem Hear Voice'a wyłączyć. <laughs>
Aha.
Ale pełną wersję macie u Hunterka.
<laughs> U chujtera, powiedz u chujtera.
Nie. Nie powiem.
Nie. W ogóle! Kurwa, przypomniało mi się coś. Jakieś maile.
Też kobieta i do tego ciężko pracująca, tylko zamiast dupy ma skarbonkę.
Nie.
No.
Słuchaj, ktoś mi podesłał <laughs> do mnie na fanpage'a filmik, w którym przeklinałeś.
A tak, Crysis zapomniał wyłączyć nagrywanie, ale już to
Nie. To widzę, że więcej jest. Słuchajcie, mam do was prośbę. Jeżeli macie więcej filmików, gdzie Purpose przeklina, ja bardzo proszę do mnie na fanpage'a wysyłać.
Ale ja przecież przeklinam na co dzień, to tylko ja się staram bardzo nie przeklinać w filmikach.
Nie, posłuchaj, bo to był odcinek, jak kiedyś nagrywałeś z Vertezem, jakieś tam modyfikacje czy coś, jakieś tam mapka na modach i tobie rozłączyło Verteza nagle.
No.
I ty takie, kurwa mać.
No. Nie kojarzę.
Nie? To tam ja też proszę, żeby się tam podesłali. Słuchajcie, te osoby, ja nie pamiętam dokładnie kto to, przepraszam, zapomniałem. Nie pamiętam, kto to mi podesłał. Ta osoba, która mi wysłałaś, ta osoba, która mnie to wysłałaś, proszę weź napisz tutaj w komentarzu, znajdźcie to, to coś pięknego, picobello po prostu, naprawdę.
Ta osoba. <laughs> Ale ja przecież nie ukrywam tego, że ja na co dzień w realu przeklinam, no. Tylko ja se tak staram się...
I w realu przeklinasz, i w Biedronce, i w Lidlu też słyszałem, że kurwą rzuciłeś.
Dokładnie.
Ja wszystko wiem.
Nie, prawda jest taka, że generalnie ja wychodzę z założenia takiego, to co ktoś sobie robi prywatnie, to jest jego sprawa. Ja w realu przeklinam.
Zajebiście, brzmisz troszeczkę jak taki wiesz, taki gościu, który ma imię i część ciała dosłownie, nie?
<laughs> Imię i część ciała. Mówię, ja przeklinam w życiu prywatnym, ale jako osoba publiczna gdzieś tam w pewnym stopniu. Nie uważam, że powinienem to robić na wizji. No, takie ja mam zdanie, ale też ja nie zarzucam przecież i na przykład nie przeszkadza mi to, że ty przeklinasz, tak?
No kurwa.
Więc po prostu to, że mi się wymsknie czasami na filmie, to nie jest spowodowane tym, że ja próbuję bejtować.
Wyjebałem na bogatości. Co?
Tylko mówię, że to nie jest to, że ja próbuję bejtować i zwiększyć sobie wyświetlenia przez to, że raz przeklnę, tylko po prostu czasem mi się wyrwie w emocjach, no!
Ja nic nie mówiłem.
Ja ci powiem tak, wszyscy czekają na to, aż będziesz po prostu więcej emocji ukazywał na swoich. <laughs>
Nieprawda, że wszyscy na to czekają.
Czekają. Uwierz, człowieku, tak jak rozmawiam normalnie, wszyscy tak przychodzą do mnie. Ej, Hunter! Pamiętasz, jak Purpose przeklął? I taki śmiech w abstrachujach. <laughs>
No to powiem tak. To ta część widowni. Ta część widowni na to czeka.
No wiesz co? W ogóle
Ta bardziej kulturalna nie czeka.
ja chciałem powiedzieć dla was jedną rzecz, którą prawdopodobnie nigdy w życiu się nie spodziewaliście.
A ja chciałem powiedzieć, że wyjaśniłem właśnie Huntera na pyrę i 2-0 dla mnie.
Ja! 1-0, nie 2-0!
<laughs>
W ogóle, słuchajcie, ja wam chciałem powiedzieć, że taką tajemnicę wam powiem. Purpose to Dzidek.
Weź, no jak mogłeś to zdradzić? <laughs>
Słuchajcie, ja chciałem...
Podobał ci się filmik?
Wiecie, nie, powiem ci szczerze, że nie. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo myślałem, że będę miał kolejną osobę do crossów, a tu się kurwa okazało, że nie.
<laughs> Ja jestem bardzo zadowolony w ogóle z formy, jaką zrobiłem ten filmik. Mi się ona bardzo podoba. Montaż i wszystko, taka moja perełeczka w sumie. Mimo że to miało być zwykły filmik informacyjny, to tak mi się podoba, że szok.
No fajnie, fajnie. Jeżeli chodzi o zrobienie tego filmiku, tak jeżeli chodzi o montaż, to fajnie ci to wyszło. Aczkolwiek dalej sobie nie mogę się pogodzić, że Purpose to Dzidek.
Wielka tajemnica YouTube'a została odkryta.
<laughs> Pasuje ci ten głos.
No wiem.
<laughs> Jezu, nie, ten już nie.
<laughs>
Zdecydowanie. Ten już nie.
Aj, Bozie, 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 Bozie. Hunter!
Co?
Dlaczego ty masz już jakiś czas, a ja jeszcze nie mam czasa? To ta się nie liczy, ta też się nie liczy, jeżeli przegram, bo zmieniałem sobie głos.
Tak mówię. To nie, to nie! Kurwa mi doliczyła, a on... Nie, ja się nie godzę na takie coś takiego.
Aha, dobra, wyprzedziłem cię. To nie, to liczy się!
Nie, nie liczy się. Nie, dobra, pierwsze słowo do dziennika, drugie do śmietnika.
<laughs> No właśnie, twoje pierwsze słowo było to, że się liczy.
Ja, twoje było pierwsze, to że się nie liczy.
Skucha ze Zulca, w ogóle to macie pryszcze.
Boże, brzmi, jakbyś miał człowieku 14 lat, naprawdę.
A włączyłem female. To śmiejesz się z kobiet. Wszystkie brzmi...
To nie jest też...
<laughs> No.
Wszystkie kobiety brzmią, jakby miały tak 16 lat. Nie, nie, to tak nie działa. 2, 14, nie, nie, naprawdę. Teraz to powiem ci.
Hunter, nie wiem, z jakimi kobietami ty się spotykasz. <laughs> Że wszystkie brzmią jakby...
Zacznijmy od tego, że ja się nie spotykam z kobietami, bo ja nie mam życia, bo ja mam YouTube'a.
No tak, zapomniałem.
Mnie życie nie istnieje, ja nie mam życia.
Znaczy get life, dude.
Nie, mi niepotrzebne jest życie, mi jest potrzebny YouTube.
Hajsy z YouTube'a, a nie YouTube.
Dokładnie! Wszystko dla pieniędzy, kurwa!
Się nie wstydzę tego, że robię...
I tylko donejciki, donejciki.
No i donejciki, dawajcie donejciki.
Fucking shit and machen, kurde no.
Właśnie widzicie? A mówił, że do niego mówił po niemiecku, a sam zaczął szprechać.
Fucking. To po niemiecku.
Packen, shitten, machen, rachen, ciachen.
Seriously, dude?
O, czekaj, bo jadę.
Orki. Orki z Majorki. Orki z Poznania. I ze Stalowej Woli.
Wiesz, jak to ładnie brzmi, kurde, aż jestem w szoku, że tak ładnie śpiewasz.
Znaczy, bo ja całkiem nieźle śpiewałem.
Śpiewaj, się potrafisz.
Chyba cię Bóg opuścił. Źle ja czasu śpiewałem?
Ile czasu śpiewałeś?
Dużo latów śpiewałem.
Porównajmy, ile?
No nie, no nie będę porównywał, bo ja to tak amatorsko, nie w zespoliku.
Ja też nie śpiewałem w zespoliku.
No wiem, na basie żeś grał. <laughs>
Nie, na basie też nie grałem.
No dobra, na gitarze, no ale rytmicznej.
Nie, akurat solowej.
Tak?
No.
No to wyglądałeś jak na rytmicznej, tak stałeś z tyłu i tak brzdąk, brzdąk. <laughs>
No bo ja tam nie podwiesz, to tyle, moje solowy to były takie, że to ałała po prostu, nie?
Pamiętam, pamiętam ten teledysk.
No.
Hunter w długich włosach, ciachowaty, teraz wygląda jak kupa, ale kiedyś wyglądał jak czaszeczka. <laughs>
Kurde! Kurde. Purpose ci nie pobije.
No, spróbowałbyś.
Wiesz, w Poznaniu to <laughs> wiesz, no, łokieć pięta,
Będziesz u pani.
purpose miednica wycięta, nie? Po prostu. Ale tutaj to...
No chociaż tutaj mogę się odegrać.
<laughs> Nie, no gorszy czas. Dobra. Nie, 2-0 jest dobrze.
No 3-0 jest.
2-0.
Wyjaśniony na pyrę.
Po pierwsze to jeżeli tak mam być szczery i w ogóle ze tobą, co ty żeś powiedział wcześniej, to powinno być kurwa 1-0, bo powiedziałeś, że się nie liczy. Po drugie, przejazd, który miałem 40 sekund na przejechanie mapy, a ty zacząłeś szybciej i miałeś więcej czasu i w ogóle.
Ja miałem minutę.
Miałeś więcej czasu. Miałeś jedno okrążenie do przodu.
Oj dobra, no to 2-0 i tak cię wyjaśniam, chłopak, no.
1-0. 1-0.
<laughs> Dobra, niech będzie 1-0, zaraz będzie 2-0. A i tak wszyscy wiedzą, że 4-0 będzie.
Nie będzie.
<coughs>
Nie będzie.
Niech ci będzie, dobrze. Niech, jeżeli ma ci, to podnieś twoje ego.
Nie rozmawiam z tobą, pifek jesteś i tyle.
<laughs>
No, kłaczek, kurwa, masz.
Orki, Arki z Majorki, Arki z Poznania, ze Stalowej Woli.
Pan Bóg stworzył walenie.
I bawi się z nimi, kiedy się goli.
<laughs> Orki to takie pandy.
<laughs> Tylko że w wodzie.
<laughs> Tylko że w wodzie i mają płetwy. Kurde.
Nie, a powiem wam teraz wielką tajemnicę, wam zdradzę, co Hunter już mnie wyśmiał przed odcinkiem.
Tak, wyśmiałem go w cholerę, żeby nie powiedzieć w chuj.
Ja Darwinów odkryłem 2 tygodnie temu. <laughs> Pierwszy raz oglądałem ich filmy i z miejsca się zakochałem, to była miłość od pierwszego wejrzenia. Obejrzałem wszystkie możliwe odcinki. Wszystkie, łącznie z archiwum Darwina ze starym kanałem. Każdy po kolei oglądałem, wciągałem do 4 nad ranem codziennie, tak. <coughs> Ale muszę wam powiedzieć, że akurat Orki z Majorki jest taki, to taki mój najmniej ulubiony.
Tak, i cały czas to śpiewasz.
No bo wkręca się, nie? I to jest jedna z dwóch chyba piosenek z tego co kojarzę, bo druga to Kluski. I Kluski jest jeszcze głupsza.
Nie znam klusków.
No co ty? No to sobie obejrzę Kluski. Znaczy to jest jeszcze, bo te ich piosenki są no głupie, no w sensie w słowa. <laughs> To Kluski są jeszcze głupsze. Z tym, że prawda, Teges, Szmeges, no po prostu są piosenkami i się wkręcają. Poza tym ja bardzo lubię tą melodię od Jacksona, no. Z oryginału.
No, jest mega. Lubię też Jacksona, wisi mi stówę.
<laughs> Czemu?
No bo tak, kiedyś się z nim założyłem. Założycie, że będziesz biał. On powiedział pierdolę. Pierdolisz się, powiedziałem to 100 stówę.
<laughs>
Kurwa, Purpose!
Ale o co ci... Ale ja cię w ogóle nie rozumiem. Mówi...
Przed chwilą cię wyprzedziłem, dosłownie patrzę na tabelę. <laughs> Jestem wyżej Purposa, a Purpose patrzę już, o. Już.
Przecież ja ci coś obiecałem, tak? Obiecałem, że będzie 4-0, to będzie 4-0, no i wszystko.
Ja ci obiecałem, że nie będziesz miał miednicy po PGA.
<laughs> Ja na pewno nie będę miał paru stówek, bo tyle wypijemy.
Ojejku, parę stówek to widzę, że optymistą jesteś, nie?
<laughs>
<laughs> Że na paru stówkach kończę, co?
Ty, no ale myśmy już raz popili tak porządnie.
Ja z nim nie gram. Purpose, śmierdzisz siusiakiem i w ogóle, ja z tobą nie gram.
<laughs> Trącisz prąciem, bo japońskie.
Jak trącisz co? Weź.
No to mój znajomy, który zawsze sucharami walił, ale to takimi sucharami, że wiesz, ja cię pierdzielę, miał na imię Wiktor, pozdrawiam cię Wiktor, bo ogląda moje filmiki. I Wiktor generalnie walił takie suchary, że potem już nie mówiliśmy, ale suchara walnąłeś, tylko zwiktuszyłeś. I zwiktuszyłeś.
Tylko co? Z Wiktorzy, <laughs> dobra.
I walił takie suchary, że Matko Boska, ale miał kilka przebłysków w swoim życiu i na przykład właśnie patrzymy, ole fajna Honda jedzie, na co Wiktorek, trąci prąciem, bo japońskie.
Boże.
Trąci prąciem, rozumiesz, takie to po japońsku brzmi.
Kurwa mać! No jadę dobrze, nagle mnie pierdolnie, ja nie wiem.
Jak grom z jasnego nieba.
Panie premierze, jak żyć, no kurwa.
Krótko.
Tu gdzieś robisz tu gdzieś wallbounce'a, czy nie robisz?
Nie, wiesz co, jak robisz ten zakręt, ten taki 90 stopni, na którym zapewne najwięcej czasu tracisz, to tam spadasz z takiej góreczki wcześniej, więc już z tej góreczki powinieneś spaść ślizgając się, że tak powiem.
Mhm, dobra, dzięki, że mi to powiedziałeś, 17 sekund, masz, ja mam 18,50. Nie ma sprawiedliwości na tym.
No to było pytać wcześniej.
Nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
<clears throat>
Jeszcze biorąc pod uwagę, że on ma taki głos, to jest w ogóle coś strasznego, bo on zmienia co chwilę głosy.
No.
Dobra.
Teraz włączę taki najbardziej seksowny.
Dobra. Teraz, panie, to ja będę miał freezona.
O, taki sobie włączę teraz. To było napisane sexy.
Powiem ci, że...
<laughs>
Mam freezona czy nie mam? Czekaj.
No nie możesz mieć frizona, bo przecież no dopiero 4-0, a 5 plansz można przejechać, tak?
No dobra, no. Tak mnie kurwa chcesz upokorzyć, taki jesteś cwany, tak fajnie, tak?
<laughs>
A?
Dobra, to ja może pojadę na wstecznym. Będziemy mieli równe szanse wtedy.
No.
<laughs> Taki tam żarcik, taki emo joke. O, żeż ty dzwoneczek, to nie będzie proste.
Ja już pojechałem se dalej. Pandy.
Co? Chyba orki.
Pandy.
Panda 3.
No.
Co, dojechałeś cosik? O, dobry czas masz, Hunter.
No. Ja chciałem tylko tak powiadomić drogą widownię Purposa. Słuchajcie, gdyby wasz ulubiony youtuber
<laughs> Zginął nagle.
po PGA przestał nagrywać filmiki,
O, ale mam dobry czas. <laughs>
proszę, nie idźcie najpierw do mnie. Kurwa mać.
Orki.
To kurwa mać!
Orki, <laughs> orki. Coś nie tak, Hunterku?
Tak, wszystko, całe życie. Idę się powiesić, kurwa, za jaja, przez łyżeczkę, nie wiem.
<laughs> Ja przez łyżeczkę. Nie no, sponio.
No jak mnie redukuje tam na tym.
A teraz to cię dopiero wyjaśniłem na pyrę. Czwarte miejsce. Ty dobry jesteś w to. Wiesz, co trzeba zrobić?
Pierwszy power slide'em, drugi wlatujesz.
Nie, zup jakim power slide'em? Puścić gaz pod koniec tego.
Smoknij mnie w pompkę, kurwa, twoja mać w tej nazad.
No i pięknie. No widzisz? Można, można. A co, robiłeś to power slide'ami?
No kurwa.
Ja nie umiem power slide'ować w lewo. Dla mnie to jest prawie niewykonalne. Muszę sobie w końcu przestawić na... No wiesz na co, na spację, no.
Też muszę przestawić.
Hamulec. Bo tak to się nie da, proszę pana.
No patrz, że dałem radę.
No bo ty jesteś mutant, no.
Mutant, zaraz będzie kurwa, że o, Hunter cheaty odpalił, już tak mi mówią ludzie.
No bo cały czas jedziesz na...
Człowiek raz dobrze przejedzie, to już od razu, o, cheaty odpalił, no.
Ale żem teraz w ogóle, kurna, miałem czas normalnie na rekord toru, nie? A żem to spinkolił. Wiesz, że cię wyprzedzę jeszcze, nie?
Tak, chyba w kolejce po karpia w Lidlu.
A to też. Wszędzie!
No nie.
<laughs>
Nie no, on jest coraz bliżej mnie, no ludzie mnie powyprzedzali w ogóle i...
Nie, no dobra, nie dam rady chyba. Tym razem jesteś większy.
W każdym tego słowa znaczeniu. O! No nie, kurwa, no nie wierzę, nie doleciałem.
Aj, źle to zrobiłem. Teraz to, żem to w ogóle spinkolił.
Tylko ja takim niedolotem to zrobiłem. Wow. O, ja, ale jak... Już.
Ale ci to wyszło, nie?
Człowieku, jak ja bym tam zrobił landing, perfect landing.
Aaaa! No teraz to było po prostu...
To było.
No było blisko, było.
W ogóle tak przypominam dewizę kanału Purpose, nie będzie darcia ryja, będzie kultura. Purpose 5, nie, 10 sekund temu. Aaaa!
Czasami ponoszą mnie emocje.
O, ty nie masz emocji. Ty jesteś youtuber, kurwa, ty jesteś maszyną, człowieku. Youtubery nie mają emocji, co ty gadasz? Youtubery nie robią kupy.
No i dobra, dupa. Dupa, no.
Nie jedzą.
Wygrałeś. No i zrąbałem jeszcze ostatniego.
Powiedz mi jeszcze raz ten kawałek, co tam mówiłeś, że będzie 5-0.
No 4-1, no trudno się mówi. Dałem ci wygrać. Powiedziałem, że będę jechał na wstecznym. Zobaczysz u mnie na odcinku.
Dobra, zobaczę. Tam piękna różowa strzała była. No.
Szczała.
Ale mało punktów tu się dostaje w ogóle.
Ja dostałem dużo.
61 to jest dużo?
Dużo.
Po 300 dostawaliśmy kiedyś.
Dużo.
Dużo. I co, możesz jeszcze jechać?
Nope.
Co?
Nie.
Nope.
Nie. Nie mogę.
No to dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Komentujcie, subskrybujcie, no i takie tam, wiecie, stożki, nie?
Jakie stożki?
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!
Stary, przez chwilę brzmiałeś jak człowiek i część ciała, nie?
<laughs>
Jo, ale teraz musicie wejść do mnie na kanał, posłuchać tego, nie? Kurwa, horror. Tragedia.
Człowiek część ciała.
Naprawdę, zobacz w sumie końcówkę, to pierdolniesz, nie?
<laughs>
Tak, cześć wszystkim, żegnamy. Ja idę spać. Z traumą.
Cześć.